Szanowni Państwo, pragniemy serdecznie powitać profesora Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, pana Michała Klisia, dyrektora Muzeum w Żywcu, panią Annę Tuleja, prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Żywieckiej, pana doktora Mariana Deptułę oraz wszystkich przybyłych na tą uroczystość gości.
Tych wszystkich do tego opiekuna, który tam tą ręką może jakoś tam zarządzać. Jeżeli oglądamy pracę
To jest fajna sprawa. Wiele osób ma talent, a nie chce tego wykorzystać, nie wierzy w to, a te osoby, co chodzą, powoli nabierają przekonania, że coś potrafią robić.
To się stało? To przejście muzykantem, no to graj tak dalej. Gratulacje. O, widzisz, bardzo ładna praca. To ten anioł cię pilnuje. Gratulacje. Gratulacje, tak? Trzy. Aniołek. Tak? Trzecia praca. A co tam? A tutaj szczegółowo się nie przyglądałem. Razem z tymi motylami. Tak? Radosne. Tak. Gratulacje. Gdzie tam jest dalej? Dalej. Tu. Te aniołki fajne. To ciąć dalej. Ładne nazwisko. Gratulacje. Jeszcze raz. To tu jesteś? Pochwal się, która to praca. Chyba tu gdzieś stałeś, tak? Ten pies lewy, tak? Aha, no fajnie. Ta ciemna postać bardzo ciekawa. No, to które? To jest smok.
A dla nas nieważna jest pogoda, dla nas piękny jest każdy dzień. Czy słońce świeci, czy deszcz pada, każdy z nas na twarzy uśmiech ma.